W poprzednim odcinku. Bierz się do roboty.
Więc dziś ratujesz jasnowidza.
Ułóż zadek i graj se.
To jest
Reklama i to za każdym razem.
w fabryce kebabów. Trzeba tam iść, no, wyłączyć to. Bo kogoś wywalili z roboty. Ubierzmy to.
Rysio, Marianek?
Kup se, bo czemu by nie?
Jeszcze jedno słowo o kebabie i chyba zgupnę.
Kangur skacze, my skaczemy, pasztet w brzuchu się wzniesiemy.
I gdzie idzie wykres? I gdzie idzie wykres?
Do góry, do góry, do góry, jak kangur.
Jezus Maria, wyobraź sobie tu zapieprzać.
Te stroje na bank poliester.
Wiesz, jak to się musisz pocić w tym? Jeszcze ten pasztet w powietrzu. Czujesz to, nie? No czujesz to, nie?
Czuję, no, w nosie nie mam reklam.
Po prostu wszędobylski pasztet w stanie gazowym. I to się rozprowadza po całym budynku. Nie wiem, jak to się dzieje. Muszę zobaczyć chyba na Fizyka Max. I wiesz, to nie jest praca, to jest jakiś horror survival. Gadki, gadki, ale gdzie ten serwer?
Serwer jest tam, w prawo i prosto.
Skąd wiesz, kula ci zaczęła działać?
Chłopie, to nie trzeba być jasnowidzem, strzałka tu jest. Nie widzisz? To bez wizji, bez przeczuć widać przecież.
A no, a Zalisz.
Błagam, nie używaj dzisiaj przy mnie tej partykuły azalisz.
Dlaczego bez Azalisz dziś?
Wiesz co, wczoraj był parszywy dzień, wyskakiwały mi same reklamy lizaków, ale nie chcę o tym opowiadać więcej.
Nowość, perfum, pasztet w aerozolu. Psiknij se, a znajdziesz całożyciową miłość.
Uff, coraz gorzej widzę. No to ruszajmy do tego serwera.
A więc tu jesteś źródle mego cierpienia, parszywa maszyno, w serwerze nieugięty.
Ja bym powiedział ciulstwo kapitalistyczne. Zmaterializowane zdupienie sensu pobytu ducha na ziemi.
Nie no, to jest wulgarnie powiedziane.
No dobra, trochę, ale inaczej tego nie umiem powiedzieć. Tak czy srak? Giń, gnoju.
Czy wprowadzić pasztet wam do ryja?
Nie bardzo, stary. Nie chcę pasztetu. Wolę życie bez pasztetu. Bez zaparć, bez dramatów.
Uwaga, wróg systemu. Pasztetu nie chce żreć. Walka, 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 walka.
O kurde, chyba będzie walka. Albo się zaciął.
Pasztetowy kloc.
Ała! Prosto mi na głowę walnął.
Kebab proteinowy. Do tego pasztet w tubce. Dla psa i dla ciebie.
Robshroom, nie pomogę ci, ta kula mnie wykańcza. Dasz radę sam, co?
No, panie Jackowski, łydki drżą, zakwasy czają się za rogiem, ale spoko, ogarnę to jakoś. Co tu zrobić, wybrać? To klasyka. Klasyka nigdy nie zawodzi. Piąstkowe bam!
Urocze, urocze puknięcie, ale teraz super mega pasztetowy kloc królewski z koroną.
O nie, on ładuje atak. To koniec chyba, nie wiem, a tak bardzo chciałem zobaczyć koniec świata. Pasztet ze mnie zrobią jeszcze przed apokalipsą.
Wierz w siebie, to jedyne co masz. I nie mówię ci tego jako jasnowidz, tylko jako współczłowiek na tej ziemi.
No to dobra, wierzę. I co mam zrobić?
To artefakt niecny psychomłot. Walnij go tym atakiem, Robshroom.
Czuwam, że będzie super effective.
Okej, dobra. Wierzę w siebie i wierzę, że będzie critical hit. Niecny psychomłot!
Awaria, system, pasztet, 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 system, system, pasztet, nieby, pasztet,
Pasztet w niebie. Czym jest życie? Czym jest życie?
No i widzisz, udało się po reklamach w twoim łepie.
O, w końcu przestrzeń. Przestrzeń w łepie. Czystości, wolności. Czuję cię w łepie. Duszo ma, tęskniłem za tobą. Na wizję gotowy, na przeczucie.
No, będzie siniak na czole, ale dureń pokonany. Moce jasnowickie odzyskane. To słuchaj, jakbyś przewidywał, że szykują się jakieś kolejne aktualizacje, nie? To zadzwoń do mnie lepiej, zanim cokolwiek klikniesz, okej? Zakwasy będą i guz na łepie, ale cieszę się, że to jakoś poszło.
Oj, Robshroomie, mój Robshroomie, uwolniłeś mnie spod tych jarzm. Moja dusza jest znowu wolna. Jak ci dziękować, o wielki?
No, tam walka z korpo potworami, unikanie pasztetowych bomb. Zwykły dzień w robocie, no.
Ależ skąd? Muszę ci się jakoś odwdzięczyć. Nie wiem, złoto? Może ciut tajemnej wiedzy? A może postawię ci kebaba z budki pod blokiem? Kraftowy kebab, bo ten od nich to jest paskudztwo. Paskudztwo niepojęte. Niepojęte jak byt kosmiczny.
No to wiesz, bo w sumie siostra mnie męczy, żebyś sprawdził, kiedy będzie ta cała, no, apokalipsa. Ona się przygotowuje na nią, wiesz, o co chodzi. Pseudobunkier se w piwnicy zrobiła, ciuchy ma specjalne, stroi się.
Pytanie godne proroka. Dziękuję ci za zaufanie, Robshroomie. Sprawdźmy zatem, kiedy ta apokalipsa. O kulo przeznaczenia, ukaż nam dzień zagłady. Niech prawda nas rozświetli. No, no rusz się, no, co jest? Ty leniwa kulo, kulo, no kulo!
Co, coś z kulą, znowu z kulą?
Doładuj baterię.
Och, mój Boże. Ładowarka oczywiście w szufladzie w domu, w biurku. No to mamy przyszłość chwilowo offline, niepodłączony, ale ja to naładuję. Sprawdzę, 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 sprawdzę.
Nie, ty się nie przejmuj w ogóle, luz. Innym razem. Powiem siostrze, żeby łaziła se w tej swojej kreacji. Po prostu aż nie powiesz nam dokładnie daty, nie? To jest chyba jakieś rozwiązanie. Pizza z tuńczykiem, ej! Jedzcie, jedzcie, am, am, ej! Mamy tyle puszek, ej, że moglibyśmy zatopić Titanica w tych tuńczykach, ej! O, pizza z tuńczykiem, bosko! Tego się nie spodziewałem. No, ale ja nie jasnowidzuję. Wykończony jestem. To co, mogę sobie wziąć kawałek? To jest wszystko dla was, ej! Jak tam w robocie dzisiaj było, ej? W tej fabryce byłem, gdzie te kebaby robią. Nie kupujcie tego. Wiecie, jak to śmierdzi? No, ale dzień taki, wiecie, zielony, zaliczony na plus. Uratowałem jasnowidza przed byciem billboardem. No to coś niesamowitego, ej!
Podziwiam cię, że bierzesz takie zlecenia.
Ja jestem z ciebie dumna, ej! To jest niezłe osiągnięcie, ej!
A, szef dzwoni, boję się. Tak, szefie, o co chodzi?
Robshroom, genialna robota. Przelewam ci pieniądze, ale mamy kryzys. Nawiedzony automat do kawy w skarbówce pluje espresso z duchami i wrzeszczy w kółko o składaniu pitów.
Oj, ale to jutro, co, bo...
Halo, halo, czy to kosiara? Dzwonię jutro z rana. 7 rano, odbierz.
Zasnął biedak. Zaniesiemy go do łóżka?
Ej, ale ja się dzisiaj nanosiłam już, ej. Patrz na ten paragon, ej. Dłuższy niż testament faraona, ej. Znosiłam te tuńczyki do piwnicy cały dzień, ej.
A jeśli wcale ta asteroida nie spadnie?
Ej, to nic, ej, mamy zapasy na 100 apokalips, ej. A jak spadnie, to zrobimy tuńczykowy piknik na gruzach, ej. Imprezkę na kocyku, ej. Będziemy żreć tuńczyka, aż nam skrzela wyrosną, ej. No, ja udawałem zaśnięcie, mam nadzieję, że to było dosyć wiarygodne. No ale bez jaj, nie? Nie da się zapieprzać 24 na dobę. Mam chyba prawo do snu czasem, nie? Szef, nie wiem, to myśli, że ja jestem jakimś cyborgiem z reaktorem termojądrowym w tyłku chyba. Robić, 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 do końca świata. To bym odpoczął chyba tylko jakby był ten koniec świata. Nie? Wiesz, o co chodzi.